Słowa Ewangelii według świętego Mateusza, matka synów Zebedeusza podeszła do Jezusa ze swoimi synami i oddawszy mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał: czego pragniesz? Rzekła mu: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Odpowiadając zaś, Jezus rzekł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: możemy. On rzekł do nich: kielich mój wprawdzie pić będziecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój Ojciec je przygotował. Gdy usłyszało to 10 pozostałych, oburzyli się na tych dwóch braci. Lecz Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was, lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą. A kto by chciał być pierwszy między wami, niech będzie niewolnikiem waszym, tak jak Syn Człowieczy, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu.
Pan Bóg pozwala nam rozpocząć kolejny dzień. Jak słychać, dzwon wzywa do porannej modlitwy. I dzisiaj obchodzimy święto świętego Jakuba. Ale jest pytanie, który to Jakub i który jest prawdziwy, żeby nie było tak jak chociażby w tym filmie.
Polski! Już? Już. Czy mógłby pan na chwilę zamknąć oczy?
Na chwilę? Po co?
Na chwilę.
No mogę.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Już.
No. <laughs> Nawet uderzające podobieństwo.
Oczywiście mówimy tutaj o świętym Jakubie Większym w porównaniu do tego, który jest także nazwany jako Jakub Mniejszy, to jest drugi Jakub, ale też jeszcze jest trzeci Jakub, święty Jakub, brat pański, który jest autorem listu świętego Jakuba, który jest w Nowym Testamencie. A dzisiaj w Ewangelii słyszymy to słowo o protekcji właśnie matki Jakuba i Jana, którzy się wstawiają, która się wstawia u Pana Jezusa, żeby oni zdobyli poczesne miejsca. Dlaczego? Dlatego, że myślą, że Królestwo Boże, bo o to właśnie chodzi, o budowanie Królestwa Bożego, było królestwem na wzór tego królestwa, które my wiemy, czyli władza, tron, dwór, wpływy. No i zajmowanie miejsca po prawej i po lewej stronie jest pragnieniem nie tylko Jakuba i Jana, ale to, co jest najciekawsze, to to, że Jakub i Jan przyznają, że mogą pić z kielicha, którego Pan Jezus będzie pił, nie rozumiejąc jeszcze, co to znaczy, oraz to, że rzeczywiście jakieś tam miejsca zajmą, ale nie takie, o które zabiegali, dlatego że zrozumieją, że tronem Chrystusa będzie krzyż, a miejsca po lewej i po prawej stronie będą zajęte przez dwóch łotrów. Natomiast koniec życia świętego Jakuba będzie taki, że to jest pierwszy z apostołów, który został ścięty w Jerozolimie. Jak wiemy, jego relikwie są przechowywane w Santiago de Compostela w Hiszpanii, do której teraz bardzo dużo ludzi zmierza z pielgrzymkami. No można pielgrzymować na różne sposoby. Jednym z tych sposobów jest chociażby wędrówka czy pielgrzymka rowerowa. Właśnie to, co ja teraz próbuję uprawić. Za chwilę się zabiję, bo sam nagrywam. Bogu dziękować, jeszcze się nie zabiłem. Ale powoli już dojeżdżamy do celu. Drugą formą pielgrzymowania, i to jest najczęstsza forma, no to oczywiście jest piesza pielgrzymka. Bardzo wielu ludzi teraz zmierza właśnie na te dzisiejsze uroczystości. Czego nas uczy ta dzisiejsza Ewangelia? No uczy nas tego, żebyśmy korzystali z tego kielicha, który Pan nam daje każdego dnia. Nie szukali oczywiście cierpień, bo to nie o to chodzi. Każdy ma swoje doświadczenia, żeby też nie chojraczyć, ale przyjmować to, co jest, mając nadzieję, że jakieś tam miejsca w Królestwie Bożym znajdziemy, takie, które Pan nam wyznaczy. A jeśli nam Pan wyznaczy, na pewno nam wyznaczy bardzo dobre, godne dla nas i adekwatne, ale też mieć udział w misji i budowaniu Królestwa naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przyzywajmy wstawiennictwa świętego Jakuba i prośmy, aby Pan nam błogosławił.